Ponownie czuję się zaszczycony i zapraszam wszystkich do nauki i oglądania, do zrozumienia tajemnic skrywanych przed światem. Zachęcam wszystkich, którzy obejrzą ten film, do zadania sobie pytania, czy chcielibyście przedstawić fotograficzne dowody na istnienie demonów i miejsca, w których się ukrywają? Nie ma znaczenia, czy ktoś jest wierzący, czy niewierzący, dotyczy to również tych, których to nie obchodzi, ponieważ istnieją dowody na istnienie niewidzialnej, równoległej rzeczywistości, którą można przeglądać, rozważać i dzielić się nią. Gdzie są demony i gdzie się ukrywają? Zgodnie z językami pisanymi, ich podstawowym miejscem zamieszkania jest posiadanie ludzkiego żywiciela, a ich celem jest stworzenie go na swoje podobieństwo. W piśmiennictwie opisano, jak demony zostały wypędzone z opętanego człowieka i umieszczone w świniach. Na podstawie tego opisu można założyć, że demony zamieszkują ludzi, uczestnicząc w ich życiu, ceremoniach, uroczystościach. Wyniki te dowodzą, że demony można spotkać w miejscach kultu, w których się gromadzą. Potwierdziły to badania przeprowadzone na podstawie analizy niezliczonych zdjęć publicznych zamieszczonych w internecie, przedstawiających zgromadzenia religijne na całym świecie. Jak widać na tym zdjęciu zgromadzenia, na niektórych twarzach i szyjach widoczne są anomalie fotograficzne, podczas gdy na innych nie widać żadnych anomalii. Podział zdjęcia na sekcje ujawnia obecność demona, ponieważ jego formy emitują światło ultrafioletowe, co jest widoczne dzięki naszej autorskiej aplikacji. Aplikacja została zaprojektowana do fotografowania i dostosowywania suwaka w celu ujawnienia obecności częstotliwości promieniowania ultrafioletowego emitowanego przez ludzi, ujawni również sygnaturę światła ultrafioletowego jako dowód opętania na twarzy lub obecność demona na szyi. Wiedzy tej nie należy uważać za złą, ponieważ oznacza ona okazję dla religii, aby spełnić swoją rolę w walce dobra ze złem. Może to uczynić, pomagając w usuwaniu demonów, które opętały wyznawców tej wiary. Obecnie ekskluzywna aplikacja jest w trakcie testów i jest dostępna w języku angielskim i japońskim. Liczba wyświetleń tego filmu będzie stanowić zachętę do tworzenia fotograficznych dowodów na istnienie demonów. Mogę wykorzystać liczbę wyświetleń filmów, aby przedstawić ją zarządowi naszej edukacyjnej organizacji non-profit jako argument za rozszerzeniem dostępności języków europejskich i azjatyckich. Polub, skomentuj lub zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnego wydania specjalnego Księgi Tajemnic.